A jedzonko jest smaczniejsze, gdy jesteśmy blisko?
Wiesz, tego nie wiem, bo tylko zlizuję sos pomidorowy z noża.
No masz, zamiana.
Ostro, ostrożnie, o, ostrożnie.
Dawaj, spokojnie. O, nie zdara.
O!
O, będzie guz. Oj, przepraszam, idziemy po lód.
Tak.
O, ostrożnie.
Tak. O, tutaj jest lód.
Nie, dobrze, ja sięgnę.
Nie, nie, ja sięgnę.
Jestem bliżej.
Phoebe, co my robimy?
Tworzymy wspomnienia?
Nie, nie o to mi chodzi. Tylko że mój ostatni dzień w Skrytowicach byłby dużo fajniejszy, gdybyś nie była taka uczepiona.
Co? Przecież ja chciałam cię... Stop. Jestem uczepiona?
Ech, przepraszam, ale wcisnęłaś nas w dwugłowy sweter.
E, tak, wiem jak było, ale... E, słonko, wiesz, dlatego chciałam, żebyś znalazł sobie hobby, ponieważ ty jesteś uczepiony.
Ja jestem?
To teraz chciałeś trzymać mnie za rękę przez dwa tygodnie.
Bo szaleję za tobą.
Byłeś w Meksyku z rodziną!
Faktycznie, tu masz rację. Ale czemu nic nie mówiłaś?
Bo wiesz, nie chciałam cię zranić. Link, ja też za tobą szaleję, okej? Dlatego zorganizowałam tę randkę, żebyś chciał zostać i żebyśmy nie musieli zrywać.
Zrywać? E, nie, nie myślałem o zrywaniu.
A jak ty myślałeś, że będzie?
Sam nie wiem, tak się zafiksowałem na moich osiągnięciach, że jakoś nie myślałem, co to znaczy dla nas.
A ja o tym myślałam.
Nie chcę cię stracić.
Ja też cię nie chcę stracić.
Ta. Dzwonię do pani Kopniak od razu i powiem jej, że rezygnuję.
Nie! Nie, nie możesz tego zrobić! Nie możesz zrezygnować z marzeń ze względu na mnie. Jesteś świetnym chłopakiem. Teraz będziesz superherosem.
Rany. To się naprawdę dzieje.
Kogoś w Skrytowicach trzeba ratować. I kogoś w Skrytowicach trzeba przytulić. I pocałować? Okej. To ja się lepiej zajmę tym. Żegnaj. Zawsze będzie plask burger. O ile kuchnia się całkiem nie spali, tutaj mnie wzywają. Cherry, coś ty narobiła!